dziewięćdziesiąt pięć procent szans dla Polish Zombiego, tylko pięć procent stawiało na Filipa Bątkowskiego. Boks małe rękawice, rozpoczynamy!
Drodzy Państwo, niech dzieje się historia.
Odwrotna pozycja Bątkowskiego. On z pozycji Mańkuta próbuje zaskoczyć Marcina Wrzoska. Już próby ataku w krótkim dystansie.
Od razu widać, że panowie są bardzo szybcy i to może być naprawdę ładne otwarcie gali na Narodowym.
O! Ho, ho, ho! Tutaj Filip rozpoczyna z wysokiego C. Kilka wąskich ciosów doszło do głowy Polish Zombiego. Natomiast chce też mieć inicjatywę w tym pojedynku. Nie robi kroków wstecz Wrzosek.
O co?
Wrzosek stwierdził, że tutaj wszystko jest dobrane dla jego rywala. Waga, formuła, tak więc przekonajmy się sami.
Coraz większą presję zaczyna wywierać teraz Marcin Wrzosek, ale świetnie też kontruje tutaj Filip Bątkowski. No, są próby na dół, są próby na górę, ale też mocno zaatakował Marcin Wrzosek. Zobaczymy, czy któryś z tych ciosów doleci do głowy Filipa Bątkowskiego.
Jedno jest pewne, Bątkowski nie ma nic do stracenia. Jeżeli przegra, to nikt nawet się nie zdziwi, ponieważ kursy pokazywały to od początku, doświadczenie również. A tutaj widzimy, że próbuje przyjmować Filip serię ciosów, żeby później odpowiedzieć jednym mocnym uderzeniem i chyba robi to na razie skutecznie.
Ale nie wchodzi, wiadomo, do klatki po to, aby oddawać ten pojedynek, tylko on szuka tu swojej szansy. Natomiast widzimy, jaka jest tendencja w tym pojedynku. Chciał wywierać presję od pierwszych sekund Filip Bątkowski, natomiast przed momentem już dłuższy fragment, kiedy to Marcin Wrzosek wykonywał krok do przodu i chce odebrać ten atut presji rywalowi. Męczy Filipa Bątkowskiego już tą presją w klatce Marcin Wrzosek.
Ale również trafia Filip Bątkowski. Dochodzą te ciosy również do głowy Marcina Wrzoska. No nie jest to na razie jednos, jednostronny pojedynek.
No w końcu Filip ma duże doświadczenie. O,
I
A teraz dobry
ależ
trafia! I
podbródkowy
prawy!
trafia!
odpowiedź! Ha, ha!
I piękna wymiana, aż się uśmiechnęli obaj i teraz dostał prawym sierpowym Filip Bątkowski.
Trafił, trafił!
I właśnie chciałem przypomnieć, że to są małe rękawice, panowie. To są małe rękawice i goście, którzy naprawdę potrafią uderzyć.
I widzimy, że tutaj nie chodzi tylko o taktykę, metodykę walki, ale też o sieczkę w bliskim dystansie, bo żaden z nich nie chce robić kroków wstecz. Jest cios za cios w bliskim dystansie!
I kolejny trafia Filip Bątkowski!
Ho, ho, ho! Ho, ho,
Ależ
Co za zwrot akcji!
ho!
Cóż za zwrot akcji!
zaskoczenie!
Mamy knockdown!
Ale to on pierwszy bardzo mocno trafił. To rozjuszyło byka Wrzoska, który później, miałem wrażenie, że dwukrotnie mocno trafił Bątkowskiego, ale teraz wspaniała akcja Filipa.
Jeden z największych underdogów tej gali. E, największy,
Największy!
Największy.
największy. Zaraz e, może naprawdę zaskoczyć.
Ale to jest cena walki w bliskim dystansie. Zaryzykował Marcin Wrzosek, wchodząc w taką bijatykę. Ta fizyczność miała być atutem Bątkowskiego i pokazuje to w tym pojedynku. Odnajduje się dobrze Bątkowski w bliskim dystansie.
To była przerwa, Filip jeszcze zadał dwa ciosy po komendzie sędziego i prawy!
Ale trafia Marcin Wrzosek! Cóż za odpowiedź!
Co za uderzenie! Rewelacyjny prawy prostaż, było widać jak
Ale tańczy na
Tańczy na nogach!
tańczy!
nogach Filip Bątkowski, to będzie koniec!
No koniec pojedynku!
Oj, koniec walki!
To będzie koniec pojedynku.
To jest koniec walki! Ale wraca, wraca, jeszcze szuka swojej szansy, szuka równowagi, zgubił ten błędnik, ale czy powróci do tego pojedynku? Ostatnie sekundy rundy pierwszej!
Mam wrażenie, że Filip nie wie, gdzie jest
Tańczy na
Koniec!
nie!
nogach, nie!
A jednak!
Dopuści, dopuści, ale jest,
I od razu!
Ależ kolejny raz trafia Wrzosek!
jest kolejna akcja!
To będzie piękny knockout!
Ależ!
Koniec rundy!
I mamy koniec pierwszej rundy!
Co?